Czy jesteśmy znowu w domu i nagrywamy vloga? Nie.
Jak to nie?
No nie.
Jesteśmy w domu.
Ale nie nagrywamy vloga.
No nie. <laughs> Cześć wam.
Hejka! W tym filmie sprawdzimy, co można zamówić do jedzenia tutaj do nas, do domu na Białołęce.
Co jest ciężkie? Chociaż już teraz mniej, ale kiedyś było tragiczne.
Już lepsze. Mieszkamy w mieszkaniu, w którym mieszkamy od pięciu lat, czterech lat.
Mm, no, coś takiego.
Coś takiego. I na początku to na przykład jak mieliśmy współpracę kiedyś z Woltem, to musieliśmy jeździć do centrum, gdzieś na Żoliborz, <laughs> żebyśmy sobie mogli coś zamawiać. Najlepiej z odbiorem. A teraz różne firmy już do nas dowożą. My akurat będziemy sobie zamawiać, bo to nie jest żadna reklama teraz. Nie, nie, nie. Dzisiaj zamawiamy spyszne z restauracji Hindus, z której kiedyś już jedliśmy. O jedzeniu opowiemy Wam, jak ono przyjdzie, wtedy powiemy o cenach. Ten lokal, nie widzieliście go w żadnym filmie, mogliście go widzieć na rolce, rowerowej rolce. Uważam, że miejsce jest smaczne, bo już dwa razy jedliśmy, raz w dostawie, raz mm, byliśmy u nich. To będzie nasz trzeci raz. Czy to będzie smaczny raz? Zobaczymy.
E, ja już powiem, powiedziałem, że pyszne. I to nie jest reklama. No nie jest. Bo pyszne jest zwalone i nie da się, nie chce mi przejść zamówienia. Ogólnie zapłaciłem, zeszło mi z konta, ale nigdzie się nie wyświetliło, że zamówienie poszło. Świetnie!
Dobra, będziemy zaraz wyciągać. Ja przeczytam Wam tutaj z Paragonu. Mamy sto cztery złote. Chana masala trzydzieści złotych, paner tikka masala trzydzieści dwa złote, placki z pieca tandoor, czosnkowy za trzynaście złotych, paner nan, on będzie nadziewany, panir, panir, przepraszam, panir.
Panir.
Wybaczcie, że mówię źle, to jest po prostu trochę taki nawyk.
Tak jest napisane, tak się czyta.
szesnaście złotych. Wzięliśmy sobie też ryż z smażony w kozieradce, bo brzmiało to bardzo ciekawie, trzynaście złotych. Już widzę, że spotykamy się tutaj znowu z tym samym, że oni w swoim...
A nie w kminie? A nie kozieradce?
E, przepraszam, nie w kozieradce, tylko w kminie indyjskim. Po prostu tam było coś z kozieradką, rozmawialiśmy o tej kozieradce i tak mi się powiedziało.
Coś było.
Spotykamy się kolejny raz z tym, że oni dodają do tego zamówienia online mango lassi.
Tak.
Jest całkiem spoko. Dobra, otwórzmy. Dostawa poszła sprawnie.
A to rozerwałaś?
Dobra, czemu?
Tego się nie dało rozwiązać.
O, w plastikowych. Dobra, ja skoczę po talerze. Zanim zaczniemy konsumować, testować, ja powiem tyle, że bardzo dobrze pamiętam ich nana, że on w dostawie nie był potem taki bardzo gumowy. Jestem ciekawa, jak będzie dzisiaj. Co, zacznij.
Mamy też nowego nana, którego nie próbowaliśmy.
Tego właśnie z serem. A jedliśmy u nich kiedyś takiego dziwnego nana z, na słodko, ale do wytrawnych dań on był z owocami suszonymi i z migdałem, bo było napisane z owocami.
Na słodko?
My myśleliśmy, że on będzie trochę inny, a tam było owoce suszone. To co, próbujemy najpierw swoich dań?
Tak.
Ja mam tą ciecierzycę.
Ja mam ser paniru.
Mm.
Przy moim był dopisek, że będzie pikantne.
Ja się w ogóle zastanawiam, bo miałam mieć ziemniaki w tym, no nie?
Nie pamiętam. Uuu, ale moje jest pikantne.
A nie widzę ziemniaczków. Ale jest bardzo aromatycznie i mam bardzo dużo ciecierzycy. W ogóle patrzcie. Patrzcie to. Patrzcie, jak gęsto.
Sera, patrzcie to.
Mmm. U mnie jest w ogóle imbir i on sobie chrupie. Jest na grube kawałki.
U mnie też jest w takich paskach pokrojony.
Ale mówię, nie wiem, gdzie mam te ziemniaki, chociaż jest to bardzo dobre.
Mój jest bardzo intensywny, bardzo aromatyczny, ale naprawdę piecze tak jak lubię. Uff.
U mnie też jest pikantnie. Myślę, że z ryżem, z chlebkami będzie bardzo fajnie.
Ja ten ryż sobie spróbuję.
Ja też idę z ryżem.
Mmm. Aromatyczne, kminkowe.
Lubię kminek, kocham ryż.
Idealne połączenie. Mój tata by tego nie zjadł.
Mhm. Dajcie znać, czy lubicie kminek, czy jesteście w tej grupie, która nie przepada za tym, za tą przyprawą. Próbujemy tego nana.
No.
Tego, o, wącham, ale nie pachnie jakoś specjalnie.
Też jest lekko na słodko.
No, też jest na słodko, ale faktycznie jest ten ser, bo od razu to...
Czuć go w konsystencji.
Mhm. To jest ciekawe i mnie to smakuje do tych wszystkich wytrawnych dań.
Mhm.
Ostrych, pikantnych.
I pasuje sobie tak o. Zamoczyć.
Ja ogólnie uwielbiam właśnie sobie...
Jak ty to mówisz, zatąkać.
Raz tak powiedziałam. Uwielbiam sobie zanurzyć lekko i jeść w ten sposób.
Mm. Perfekcyjnie.
Bardzo dobry.
A zwykły nan. Również pyszny. Też mamy chyba po cztery, więc możesz.
Ja jeszcze nie testowałam zwykłego. Ja go próbuję pierwszy raz, ale w ogóle jest bardzo puszysty, jak się tak na niego spojrzy. Mmm, mięciutki. Mmm, czosnkowy.
Czosnkowy bardzo. No.
Bardzo.
Dlaczego indyjskie jest takie dobre?
Hindus to jest restauracja, którą kiedyś polecała nam jedna z osób, która nas ogląda. Nie wiem, czy wciąż nas oglądasz, czy już nie, ale jeśli tak, to odkąd poleciłaś, to jest nasz trzeci raz. Ja jestem dalej zachwycona, a ogólnie w jakichś tam odstępach czasowych u nich jemy.
Zachwyceni jesteśmy. No.
Wcale nie dziwię się, że ten lokal gdzieś tam w jakiejś grupie jest popularny.
I indyjskiego jedliśmy już w sumie w kilku lokalach. Dosyć tak sporo, można powiedzieć.
Indyjskie jedzonko to, wiecie, jest dla nas takie jedzonko, gdzie aż tak często nie przychodzi nam ochota, ale jak już przyjdzie ten moment, że je zamawiamy, że się decydujemy, to zawsze jest o, ale smacznie.
Ale zamknęli nam w Rybniku Hindusa dobrego.
Naszego ulubionego. Dobra, to co, konsumujemy sobie i nie wiem, czy widzimy się w kolejnym miejscu, czy z podsumowaniem tego, jak to zjemy.
Dobra, zobaczymy. Wy zobaczycie za chwilę. Lubię spróbować. Ja sobie z serkiem.
Mówię, ja myślałam, że miałam mieć yy, ziemniaka. Mm, twoje jest bardzo creamy.
Dobra.
Mhm. O Jezu, kocham ten ser. Przez to, że to taki domowy film, pewnie będzie dosyć krótki, to powiem wam tyle, że kocham jeść tak ryż bez niczego. Tak jakby, wiecie, w ogóle ja kocham jeść suche rzeczy, suche bułki, wszystko takie plain, powiedzmy.
Mhm.
Tutaj wiadomo, on jest z przyprawami, ale mogłabym jeść sam ryż łyżkami. Tak samo kocham jeść suchy makaron bez dodatków.
I nana takiego też bez niczego już.
Ja jak jadłem swoją połówkę, to też praktycznie połowę zjadłem po prostu tak łyżką, bez dobierania sobie dodatków.
Powiem wam tyle, że jeśli macie problem z ostrymi daniami, moje nie było oznaczone jako ostre, a było faktycznie takie, że dla mnie okej, przy tych wszystkich neutralnych dodatkach, ale wiem, że dla niektórych to już byłby taki poziom, że byłoby wam nieprzyjemnie, bo ja czuję teraz takie pieczenie troszkę w ustach, ale dla mnie jeszcze przyjemne. Dużo też tego imbiru było, no nie doszukałam się tych ziemniaków, ale ogólnie danie było przepyszne. Na zamówieniu nie widać, żeby były jakieś pomyłki, nawet nie ma w menu niczego innego z cieciorką, więc jest okej.
Jak dla osób, które na przykład, dla których ym, czosnek jest już too much, to to jest nie do zjedzenia na pewno.
No.
Możemy. Mamy nasze pizzę i co myśmy tutaj zamówili?
Poczekajcie, zamówiliśmy z La Fontiny. Tym razem dostawa z Wolta i poszło to w ogóle bardzo szybko.
Szybciutko.
Zamawialiśmy w samochodzie wracając do domu, dostawa błyskawicznie. Wow, burattę mamy tutaj.
Ja w ogóle patrzę i myślę, co to jest za gałka lodów? Przecież my lodów nie zamawiali, a to jest burrata.
To będzie nasz chyba trzeci czy czwarty raz z La Fontiną. Za każdym razem było przepysznie, nigdy wam jej nie pokazywaliśmy poza stories.
E, zamówiliśmy verdura burrata, czyli warzywa z burratą, grillowane za pięćdziesiąt sześć złotych.
Pieczone, grillowane.
E, pera, czyli z gruszką i chyba gorgonzolą, nie pamiętam, ty tam zamawiałaś?
Tak, nie wiem, czy tam orzeszki też były, czy nie.
Może?
La Fontina troszeczkę sobie w ogóle od momentu, jak ich poznaliśmy, pozmieniała w menu. Kiedyś też mieli przez moment makarony, teraz ich nie mają. Pera to jest mozzarella fior di latte, gorgonzola, sos truflowy, gruszka karmelizowana, orzechy włoskie, miód, oliwa truflowa.
To ty powiedz, ile one kosztują, bo tu są inne ceny w ogóle, patrz. Bo tu jest wliczone w to pewnie opakowanie.
A, faktycznie, Łukasz wam podał cenę taką wyższą. czterdzieści dziewięć kosztuje ta pera i pięćdziesiąt sześć kosztuje verdur burrata. To ona jest
Czyli to pasuje, pięćdziesiąt sześć burrata tutaj też tak jest, a do pery jest doliczone yy, dziewięć dziewiętnaście chyba, jak się nie mylę.
jakieś pewnie po prostu te opłaty. Otwieraj jedną, ja drugą. O.
Ale trafiło!
Mmm, bosko wyglądają.
Mm.
Mamy taki zapach truflowy, jakiego sobie nawet tutaj nie wyobrażacie. Teraz wzięłam widelec, żeby troszeczkę tą burratę rozprowadzić.
Ja mam kółko, bo nie mamy nożyczek do pizzy, ale musimy sobie jakoś poradzić.
Próbujemy jedną, a potem drugą?
No pewnie.
Dobra, mi, ja chcę ten.
To ja biorę ten, obojętnie.
Ciasto wydaje się bardzo takie puszyste, delikatne.
Uuu, delikatne. Coś już leci.
Mhm. Mm.
Mmm. To jest to. Jak zamawiam pizzę z gruszką i serami, liczę na coś takiego.
Ja kocham to, że są na niej orzechy, które dają chrupnięcie. Gruszka jest tak słodziutka, a sery intensywne. To ich ciasto jest w ogóle tak delikatne. Wy tylko spójrzcie na to mięciutkie, delikatne.
Przepyszne, naprawdę bardzo dobra jest ta pizza. Co tu dużo mówić, zamówiliśmy dwie pizze. Oni teraz mają pizzę czerwone, białe i tyle. Dwie sałatki tam były.
Kiedyś mieli tego chyba zdecydowanie więcej, mi się tak wydaje.
No oni też mieli, mówię, przez pewien moment makarony, tego teraz w ogóle nie ma. Ale wcale się nie dziwię, bo robią bardzo dobrą tą pizzę. To nasz kolejny raz w dostawie.
Mhm. I znowu się nie zawiedliśmy.
I ona jest... W ogóle też mam wrażenie, że ten placek jest spory całkiem.
Jest duży.
Oh yeah. Czy wy też zamawiacie czasami jedzenie i czy lubicie zamawiać? Ja szczerze tak, rzadko, ale ja sobie lubię zjeść w domu na przykład jak coś.
Nam się rzadko zdarza. To jest fajne, tylko że my no, nagrywamy na, mieś na mieście najczęściej.
No, dokładnie. To biorę tego bąbla. Nie mogę.
Wiesz, wiesz, specjalnie ci go ten oddałem.
O, ta czerwona. Ona jest jeszcze bardziej taka mie... po prostu cieniutka, mięciutka. Tyle do...
Ale patrz, trzyma się ledwo.
No.
Ej, oni mają, przepraszam za wyrażenie, jest sos.
Mają bardzo smaczny sos.
Mhm.
Jest bardzo pomidorowy, lekko kwaśny, nie za słodki. Burrata jest niesamowicie kremowa, tłusta, a te warzywa...
Ja tu czuję w ogóle ten pieprz też.
Dla mnie warzywa są w takim ekstra stopniu. Kocham grillowane warzywa na pizzy. Jakby...
Świetnie pasuje to z buratą. E, chyba jeszcze nie jedliśmy takiej warzywno z buratą, jeżeli nie mieliśmy własnej kompozycji.
No, nie kojarzę też.
E, ale to jest jedna z moich ulubionych pizz, teraz moja ulubiona kompozycja. Serio.
Przepyszna ta, no.
Mega jest.
No, myślę, że będziemy do niej wracać, jak będziemy u nich jeszcze jedli pizzę.
Oj tak, zdecydowanie. A pewnie jeszcze nam się kiedyś zdarzy.
Dobra, zajadamy się, jak nam coś się jeszcze nasunie, to wrócimy do... Dojem najpierw perę,
Ja też jeden kawałek.
a potem sobie zjem pomidorową. Ale Jezu, trufle i gruszka to jest to.
Niemożliwie dobra. O, ale to było dobre.
Przepyszna pizza zjedzona.
Mm.
W ogóle na Białołęce mamy jeszcze teraz jedną pizzerię, yy, gdzie w sumie jak wy oglądacie, to jestem już po Wigilijce, więc wiem, jak ta pizza tam smakuje. Ale jestem jej bardzo ciekawa. Też brałam pod uwagę do zamówienia, ale bardzo chciałam wam tą La Fontinę w końcu pokazać. I cieszę się, bo nie zawiedliśmy się.
Ty powiedz, co ty powiedziałaś poza nagraniem.
Że uważam, że to jedna z lepszych pizz, y, jakie udało nam się zjeść w Warszawie, mimo że my nie mamy aż tak ogromnego tego porównania. Ja wiem, jak dużo teraz jest pizz neapolitańskich i różnych włoskich pizzerii w Warszawie, restauracji z pizzą. Jednak uważam, że La Fontina jest jakaś taka bardzo dobra, no mi bardzo smakuje. Też mówię, że chciałabym jeszcze zrobić jedno podejście do Pizzaiolo, gdzie byliśmy bardzo dawno temu. Chciałabym pójść do Lekkostrawnie.
W ogóle dziurki od klucza.
Do dziurki od klucza, gdzie w sumie były takie...
To ja była moja pierwsza napolitańska.
Chyba tak. Też chciałabym tam wrócić, chciałabym mieć znowu większe porównanie. Na ten moment jest moją ulubioną, bo po prostu najczęściej ją jemy, bo jest blisko. Zawsze w tej dostawie wypada naprawdę rewelacyjnie.
Choć jak mamy ochotę na inne rodzaje pizzy, to mamy swoje ulubione też. Mamy niedaleko kwadratową pizzę.
Mhm.
Mamy też niedaleko sieciówkę pizzową, którą ubóstwiamy.
Ale w tym filmie to już na tyle.
Więc tradycyjnie, jeżeli wam się spodobało, to zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadajcie na Instagrama i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. A i kto jest z Facebooka, bo ostatnio mieliśmy bardzo duży wzrost na Facebooku, to siema.
Pa!